Rok 2019 upłynął pod hasłem wojen handlowych, głównie na linii Stany Zjednoczone-Chiny, a tymczasem bieżący rok rozpoczynamy od podpisania porozumienia handlowego pomiędzy tymi dwoma krajami. Na rynkach finansowych jest dużo optymizmu wokół tej kwestii. Warto sobie zatem wyjaśnić, czym to porozumienie ma być. Naszym zdaniem struktura konfliktu ekonomicznego pomiędzy USA a Chinami ma charakter fundamentalny, ma charakter strategiczny. Stany Zjednoczone są jednak globalnym mocarstwem, Chiny do tego miana aspirują, więc no nie można tutaj się łudzić, że cele ekonomiczne dla tych dwóch państw będą wspólne. Dlaczego zatem Donald Trump zdecydował się na zmianę retoryki i po wielu takich, można powiedzieć wręcz aroganckich wypowiedziach w kierunku Chin decyduje się na podpisanie porozumienia? Jest tu kilka płaszczyzn, na których należy tę decyzję rozpatrywać. Przede wszystkim jest to kwestia polityczna. W tym roku mamy wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i Donald Trump zdaje sobie sprawę, że bez dobrej gospodarki może być mu trudno te wybory wygrać. Stawia zatem po pierwsze na utrzymanie dobrej koniunktury na rynkach finansowych, a tutaj konflikt z Chinami w ubiegłym roku był głównym powodem zmienności i okresów słabszych na rynkach finansowych, podczas gdy wszelkie pozytywne doniesienia dotyczące porozumienia bardzo szybko przekładały się na wzrosty na rynku akcji. Po drugie, Donald Trump kładzie nacisk na swój twardy elektorat, na grupy farmerów, dla których ostatnie lata nie były łatwe. Po pierwsze nadpodaż, po drugie właśnie ten konflikt handlowy z Chinami doprowadziły do spadku cen produktów rolnych w Stanach Zjednoczonych i to porozumienie, które jest podpisywane, zawiera właśnie deklarację ze strony Chin, iż zwiększą zakupy amerykańskich produktów rolnych, no naprawdę w ogromnej skali. Donald Trump liczy zatem na to, że no właśnie w ciągu kolejnych miesięcy nastroje rynkowe utrzymają się na dobrym poziomie, gospodarka będzie dalej się rozwijać i przede wszystkim właśnie jego elektorat będzie zadowolony, co pozwoli mu na reelekcję, chyba najważniejszy cel dla większości amerykańskich prezydentów. O czym należy pamiętać? To porozumienie w bardzo niewielkim stopniu znosi nałożone przez ostatnie 2 lata cła. Jedynie ostatnia runda wrześniowych ceł jest nawet nie anulowana, ale stawki celne są obniżone o połowę, podczas gdy wszystkie wcześniejsze cła, czyli 25% na około 250 miliardów importu rocznie z Chin do USA, tutaj te stawki pozostają absolutnie niezmienione. Co więcej, Donald Trump już teraz mówi, że finalne porozumienie może być podpisane dopiero po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, a to może oznaczać, że po wyborach, kiedy już będzie miał zapewnioną reelekcję, wróci do twardej polityki wobec Chin, ponieważ już no, te efekty, o których wspominaliśmy, nie będą mu potrzebne, a wrócą na szale strategiczne interesy Stanów Zjednoczonych. Dlaczego zatem Chiny decydują się na podpisanie takiego trochę ryzykownego porozumienia, gdzie z jednej strony deklarują ogromne zakupy ze Stanów Zjednoczonych, a z drugiej no, zyskują niewiele, jeśli chodzi o redukcję stawek celnych? Nie ulega wątpliwości, że Chiny odniosły ogromny sukces gospodarczy w ciągu ostatnich 30 lat. Tym niemniej wzrost gospodarczy w państwie środka systematycznie spowalnia i możliwości stymulowania gospodarki przez wzrost długu już obecnie bardzo wysokiego maleją. Dlatego dla Chin wszelkiego rodzaju wstrząsy nie są mile widziane. Porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi, nawet niekorzystne, kupuje Chinom więcej czasu na wzrost gospodarczy, na doganianie Stanów Zjednoczonych w sensie ekonomicznym. I jeśli Chiny będą widzieć, że szanse na trwałe porozumienie handlowe korzystne dla Chin są niewielkie, to po prostu mogą z obecnie podpisywanego porozumienia się nie wywiązywać. Dlatego też o ile niewątpliwie zmiana z tego, co mieliśmy przez większość ubiegłego roku, na jakiekolwiek porozumienie jest zmianą na plus, to naszym zdaniem ocena, iż jest to koniec konfliktów handlowych, byłaby zdecydowanie przedwczesna.